Cześć kochani, witamy Was ponownie w drugiej części.
Witamy.
Myślałem, że to będzie całkiem inaczej przebiegało, no ale jak wiecie, na zrzutce zamknęliśmy tą zrzutkę, tą zbiórkę. Już wam mówię dlaczego. Wszystkie pieniążki dzisiaj zostały zwrócone dla każdego, który nam wspomagał, pomagał nam. Bardzo wam dziękujemy, od pięciu złotych wzwyż. Cel się uzbierał w kilka dni. Bardzo wam dziękujemy, jesteście super ludzie. Chodzi o to, że z każdym dniem zrzutka wymyślała coraz to inne powody, aby nam tą zrzutkę zablokować, no i ogólnie ją zamknąć. Na początku powiem, że w opisie za dużo rzeczy podaliśmy. Myśleliśmy, że to właśnie dobrze, jak opiszę, że my pomagaliśmy z widzami, robiliśmy takie zbiórki dla na przykład Mikołaja na wózek elektryczny. Nawet w komentarzach jest tam dowód dziesięć tysięcy złotych wpłaty od Tipa Donation, które tam wpłaciliśmy. A zrzutka sobie zażyczyła, aby to był dowód taki no głębszy, potwierdzający jakiś właśnie, że typu przelew, że była zgoda od jego mamy na taką zbiórkę i tak dalej, i tak dalej. E, druga rzecz, robiliśmy zbiórki dla schroniska. Jest filmik na YouTubie, jak kupiliśmy karmę, jedzenie tam zawieźliśmy, dostaliśmy dyplom nawet z podziękowaniami dla Daniela Magicala i widzów. E, też macie w opisie wszystkie takie screeny, możecie przejrzeć. No a zrzutka sobie zażyczyła, że musimy mieć paragon sprzed trzech lat. No takich rzeczy niestety nie mamy. Dlatego postanowiliśmy pieniążki zwrócić e, i zrobiliśmy zbiórkę na pomagam kropka pl ukośnik Magical. E, jeżeli chcecie nam dalej pomagać, to liczymy na waszą pomoc. E, to jest, jak mówiłem, na prąd między innymi, na internet i na opłaty, e, na życie codzienne. Wszystko to będzie opłacone i udokumentowane, tak? Ja wam pokażę, że to zapłaciliśmy. Żeby nie było, że my na, nie wiadomo na co to wydamy. Bardzo dziękuję Wardędze za miłe słowa, że fejma beze mnie by nie było, że tam powinien pracę znaleźć. Dziękuję. Ja was prawdziwych znajomych, czy widzów, czy właśnie konkurencję, czy nie konkurencję, ja każdy, każdych zapamiętam. W lutym ruszam do pracy, też się chciałem o tym mówić, czyli pewnie pierwsza wypłata będzie w marcu. To jest nieistotne, no bo wiecie, że my dalej to mamy swoje tam... No, no nie można wszystkiego mówić, tak? Hejterzy, setki komentarzy się pojawiło, ludzie pewnie, którzy nigdy, nie wiem, nic tam nie wpłacili, czy nie mówię tylko o tej zrzutce, ale może ogólnie nikomu nigdy nie pomogli, bo są chytrzy, albo nie wiem, są, nie wiem, tam prześladowani czy coś. Słuchajcie, nie chcecie, nie pomagajcie nam, no ale ludzie, kurczę, wybaczamy wam wszystko, kochamy hejt, takie nasze życie, nie? No.
Przyzwyczajeni jesteśmy do wrogów, wiadomo.
My się na pewno nie poddamy, mamy swoich super wspaniałych widzów, za co dziękujemy. Bądźcie z nami, jak to Jurek Owsiak mówił, do końca świata jeden dzień dłużej, bo dzisiaj jest rocznica właśnie, znaczy WOŚP powinien być. No my zawsze pomagaliśmy, WOŚPa, WOŚPa na razie nie ma, jest przełożony, jak dobrze pamiętam, pod koniec stycznia. No i ogólnie co, dziękujemy wam, liczymy, że dalej będziecie z nami, że fajnie to przyjmiecie, że nie będzie tego hejtu aż tyle. Macie jakieś pytania? Nie wiem, pytajcie. Co jeszcze ona powiesz od siebie?
No co ja mogę powiedzieć od siebie? No trochę jestem rozczarowana.
Tymi komentarzami, ale jak ja to mówię, do przodu. Ja jak zawsze mówiłam, prawym słucham, lewym puszczam.
Ale i większy hejt, to znaczy, że ktoś coś, osio- ktoś coś osiągnął, tak?
Większa motywacja jest dla nas.
Kto nie ma hejtu, to znaczy, że nic nie osiągnął. Ja liczę, że w tym roku dużo się zmieni. My się nigdy nie poddawaliśmy, czy, czy po prostu wiesz, czy, czy ta walka, czy coś, trenowałem, złamałem nogę, chodzę, tak? Bałem się, że nie będę chodził. Jest okej, damy radę. Trzymajcie za nas kciuki. No i co?
Trzeba mieć wiarę i nadzieję.
Pomagam kropka p l! Szkoda, że tam es em esów nie ma.
Jest.
Trzymajcie się z humorem, z fartem.
Serducha.